Tutaj to kogoś w ogóle poniosło. Nie ma. Jest na metry, no ale 5 zł za metr to wychodzi 500 zł. Wiesz, co to jest? Ha, to są lampy. 30 zł. No i w momencie, w którym jest jasno, no to tutaj prąd nie płynie, otwiera się obwód, tam jest przekaźnik i to kosztuje 10 zł. Trzeba sobie ułatwiać życie, nie utrudniać. No i pyk, wyjeżdżam dzisiaj rano do pracy i co? I jajucho. Cześć, mam na imię Kamil i możesz nie uwierzyć, ale mieszkam w stodole. Gdy znajomi i rodzina zobaczyli, co kupiłem, to złapali się za głowę. No ale wybór był prosty. Mogłem kupić tą stodołę lub spłacać czyjeś mieszkanie. Więc dziś przy pomocy jednej pary rąk ogarniam to wszystko. Stodoła. Oglądaj w każdą środę i niedzielę o 19:00. Tylko na kanale Robie Nie Narzekam. Widzisz, w mieście tak właśnie to wygląda. Smród. Jeszcze raz smród. I gdzie tylko nie ma wolnej przestrzeni, to wybudują ci blok. A ja właśnie wracam sobie, kupiłem metrówkę za 6 zł, bo ta skręcona, złamana, sklejona 10 razy to już się do niczego nie nadaje. Przynajmniej tak mi się wydaje. I kupiłem kilka puszek. Nie zapłaciłem jakoś specjalnie dużo, ale chodząc po tym mieście, tak szczerze mówiąc, to jest straszny syf. No dobra, już nie narzekam. Wolę swoją wieś. Zastanawia mnie jedna rzecz. Nie słychać tu polskiej mowy. Wszystkie języki świata, tylko nie polski. No i tak się zastanawiam, co Polacy już nie pracują w tego typu branżach. Wszyscy się zajmują sztuczną inteligencją i AI. A inne nacje muszą robić tutaj ciężką robotę ziemną i budowlaną. Przeszedłem przez dzisiaj dwa sklepy budowlane i w żadnym z tych sklepów nie byłem w stanie kupić przewodu 3 razy 1 mm kwadrat. Myślałem o tym nawet, że w sumie mógłbym zamówić ten 3 razy, 2 razy 0,75 tą linkę, tylko tak mi się przypomniało, że w sumie ja chcę to zrobić porządnie i chcę to zrobić na lata, a nie na chwilę i później, wiesz, będę się zastanawiał, czy to tam jeszcze jest, czy może już nie ma, czy wiesz, teoretycznie linka jest mocniejsza, więcej prądu jest w stanie przenieść niż taki drut, no ale chyba jednak wolę drut, łatwiej się to spina i tak dalej. No i co, w sklepie budowlanym w ogóle nie jestem w stanie zlokalizować takiego przewodu, nie ma, po prostu nie ma. Jest na metry, no ale 5 zł za metr to wychodzi 500 zł za 100 metrów. To To odpada całkowicie. Już na Allegro przeglądam właśnie w tym momencie. No i co widzę? Popatrz, co widzę? 245 zł za 100 metrów przewodu. 245, 259. Tutaj to kogoś w ogóle poniosło. Ja wiem, że to jest przewód okrągły, no ale dajże spokój. Dajże spokój. No, ceny są abstrakcyjne. Ale znalazłem tutaj całkiem ciekawą propozycję na konkurencyjnym portalu. Nie wiem, czy tak można to nazwać, czy to jest dla nich konkurencja jakakolwiek, czy nie, ale zobacz tutaj. Co prawda zdjęcie się nie pokrywa z tym, co jest tutaj, ale cena jak najbardziej do mnie przemawia. No i pytanie, czy to jest kabel, przewód, który mnie interesuje. Tu jest napisany kabel, ale jest to przewód. Zobacz, pan Błażej sprzedaje to z OLX-a tutaj od sierpnia 2011 roku. No więc pozwolę sobie do niego zadzwonić i zapytać go o przesyłkę, czy w ogóle wchodzi to w grę, bo nie wiem, ile taki przewód waży, ale podejrzewam, że może da się to wysłać po prostu i no i tyle. Pan Błażej był na tyle uprzejmy, że wystawił ogłoszenie z przesyłką. No i co, zdążyłem już to kupić. Kupiłem to z ochroną kupującego, więc mam nadzieję, że przyjdzie to, co ma przyjść. Idę sprawdzić, co przyszło, bo przyszedł kabel. Przynajmniej teoretycznie przyszedł kabel, a praktycznie możliwe, że przyszedł karton tylko. Ale za chwilę się przekonamy. Duża skrzynka to no chyba kabel, bo przynajmniej wydaje. No jest kabel. Okrągły. Tak właściwie, czy przeszkadza mi jakkolwiek, że on jest okrągły? Zupełnie nie. A jeżeli miałem na nim zaoszczędzić, to to mi się podoba. No ale zamówiłem jeszcze to. To jest ten układ do oświetlenia, który ma za zadanie włączyć Obwód w momencie, w którym jest ciemno, czyli teraz tutaj będzie płynął prąd. Jeżeli będzie światło, tutaj jest taka fotorezystor jest. No i w momencie, w którym jest jasno, no to tutaj prąd nie płynie, otwiera się obwód, tam jest przekaźnik i to kosztuje 10 zł. Zakupiłem takie dwa. Zapytasz się pewnie, czemu takie gówno kupiłem? No to odpowiem Ci. Kupiłem to gówno, ponieważ gdzieś w stodole znajduje się cały taki układ na szynę do rozdzielnicy, tylko nie wiem gdzie. No, dzisiaj zrobimy coś, co nie jest związane z budową wewnątrz, tylko na zewnątrz. A dlaczego na zewnątrz? Dlatego, że po pierwsze przyszedł mi kabel. Wiesz o tym, że przyszedł, leży tu. Po drugie jest zima. W zimie, jak wiesz, no robi się wcześniej ciemno. A że czasami jest tak, że jak wracam z pracy, czy wracam skądś tam i już jest ciemno, to problem pojawia się taki, że po prostu nie widzę, gdzie idę. Zobacz, widzisz, jest zima. Jakby na polu musiało być nieźle, nieźle zimno, bo zamarzło wszystko na amen. Zobacz. Wiesz, co to jest? To są lampy. 30 zł. Ja to mówiłem o tym, że ja to mam takiego właśnie pecha do tego typu rzeczy. Nie widzisz, jest lampa. Ona świeci do góry i świeci na dół. Czy to jest pęknięte? Nie, to jest po prostu brudne. Ponieważ już się tutaj wyleżało chwilę. Zakurzone, ale wygląda wspaniale, rzekłbym. Za 30 ziko taka lampka. Dwa razy po 3 waty. Ile mam takich lampek? Raz. Tutaj, to już rozkręciłem. Dwa. Tu jest w ogóle od czarnej. Nie wiem, gdzie jest ta czarna. Tu jest jeszcze biała. Trzy. I te trzy lampy zamontuję raz, dwa i trzy z tamtej strony budynku. No ale mam jeszcze takie lampy. Raz, dwa, trzy i cztery. Ty, tu jest ta czarna. Okej. To są niespodzianki. Aha, bo jedną zamontowałem w dziupli. Więc jedną taką zainstalowałem w dziupli, więc zostały mi trzy takie lampy do zainstalowania. Tam mi została jedna czarna, bo jedna jest zamontowana na polu, czyli to jest co innego i te dwie.
Za 30 zł nie przeszkadza mi, że są różne kolory. Zupełnie. Dlatego, że jeżeli ich nie zamontuję na jednej ścianie budynku, to nie będzie mi to zupełnie przeszkadzać. Te białe zamontuję tu, a czarne zamontuję tam. I tyle. Elo. A jeszcze jedna jest tam, gdzie jest garaż. Nie wiem, czy wiesz, że mam garaż. No i co? Zróbmy to, bo nie ma na co czekać. I co jeszcze do tego jest? Bo to nie powinno być wszystko. Co mam? Puszkę. Wiem, że na tych puszkach to lepiej by było tego nie robić. Ale oprócz puszek jeszcze jest nam potrzebny... A, tu leży. No i to jest właśnie to, że w stodole jest wszystko, tylko nie wiem gdzie. Jest to fantastyczne narzędzie. To już o tym Ci mówiłem, więc nie będę Ci tłumaczył. To co, bierzemy się do dzieła. Zacznę od tego, że przygotuję sobie wiertło i wezmę drabinkę, wywiercę otwory. Chyba że teraz bym wywiercił otwory i przewalił kabel, a tylko... No, każdy pomysł jest dobry. Tylko wypadałoby ustalić, w którym miejscu będą te lampy, nie? No nie wiem. Rozkręciłem te lampy, widzisz, w każdej lampie jest uszczelka. Tu jest uszczelka, tu jest uszczelka. Są to lampy hermetyczne, więc de facto są do montażu na zewnątrz. No i co? Idę to rozmierzyć jakoś. Na razie pójdę, zobaczę w ogóle, jak wygląda ten budynek. Widzisz, początkowo było to zamontowane, ale jak myślisz, ile to wytrzymało? Wytrzymało, myślisz, pół roku? Nie, nie wytrzymało. Zresztą widzisz, jak to wygląda. I to nie to, że to już jest nic, z tym się nie da zrobić. To jest po prostu jednorazowe badziestwo, więc... Na polu jest kosmicznie zimno, skostniały mi palce. 10 minut to montowałem. To nie jest takie proste.
Łaś, łaś, kurde. Jest. Widzisz, ile się trzeba męczyć, żeby przycisnąć. Prosta rzecz. No i jak ja sobie to wyobrażam? Jak ja sobie to wyobrażam? Nie wyobrażam sobie tego, to jest najgorsze. Najbardziej mylące są te przewody, bo jest czarny i czerwony. Czarny i czerwony sugeruje, że jest to prąd stały. A nie jest. Przynajmniej tak wynika, AC jest napisane. Gdyby był prąd stały, to by było DC, więc... Ale widocznie przewody mieli takie, jakie mieli. Elo. Trzeba sobie ułatwiać życie, nie utrudniać. No i jestem, zrzuciłem ten kabel tu. To jest mostek. Połączyłem je po prostu równolegle. Tak? Równolegle. Więc powinno być wszystko spoko. Generalnie co, jadę tym w dół. Tylko <laughs> zastanawiam się teraz, znowu się zastanawiam, no co ja ci poradzę. Co mam z tym zrobić? Na razie chyba zrobię taką lipę prowizorę. To znaczy prowizorę. Nie wiem, czy prowizorę, ale zamontuję to tu. Po prostu na razie ten uchwyt. Bo szczerze mówiąc jest zimno jak cholera. Poza tym nie wiem, gdzie mam to zamontować. Nie mam zielonego pojęcia. Więc zainstaluję to tu po prostu. Jak będzie ciemno na polu, to przez szybę i tak będzie ciemno. Tu, nie? Więc jak będzie działać, to będzie działać. A przy okazji przekonam się co i jak. Więc mam to prowizora. Jak prowizora, to na grubo, nie? Najważniejsze jest to, że tam są kable puszczone w ścianie. To będzie najważniejsze. A teraz dociągnę ten kabel tu, utnę to, przerobię to i zobaczymy, czy to się uda. Czy nic nie wybuchnie. Już się przekonamy.
Widzisz, tu z tego wynika, że czarny to jest line, czyli linia. Tak? Czyli zasilanie. Nie, lighting. Co to kurwa jest? Biały to jest neutralny. To ładujemy od razu. Neutrina z neutriną razem. Czyli to, co tutaj jest napisane, czarny to jest po prostu faza, a to lightning to jest <laughs> kierunek ustawienia. To nie ma nic wspólnego. Dobra. To trochę skrócę to. Prowizora taka, że ło, panie, ale ma działać. Zobaczymy. Wetnę to do prądu, zobaczę, czy to nie jeździ.
Coś przeskoczyło. Działa. Idę zobaczyć, czy to świeci. Wszystko widać, każdą drobnostkę na tej elewacji. Ja tego nie kładłem, to już tam było przyklejone, jak kupiłem ten budynek. Więc teraz położę drugą warstwę na to i będę musiał się postarać, żeby nie było widać tych wszystkich niedociągnięć. Podejrzewam, że to może wyjść różnie, no ale się przekonamy. Jeżeli podoba Ci się taki content, zostaw łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. A jeżeli nie, to też zostaw łapkę w górę, może się poprawię. Nara.